Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony BlondiiPL i dzisiaj chciałbym was zaprosić do poradnika, yy, poradnika dotyczącego oponek do Hero Zero, yy, bo na razie dzisiaj się tym zajmiemy. Yy, no to tak, yy, pierwszą rzeczą jest, wchodzimy na stronę yy, do gry kropka p l, ja już tą stronę mam, yy, link oczywiście będziecie mieć w opisie. Yy, Tutaj wam, kurwa, ja pierdolę, reklama mi wyskoczyła, jeszcze następna. I jak możecie zauważyć, ja już y, sobie tam kiedyś założyłem konto y, i pograłem i zdobyłem trochę punktów, mam trzysta pięćdziesiąt osiem punktów, no to to nie jest jakiś szok, sorry. Ym, y, no to tak, jeżeli nie macie konta, to oczywiście zapraszam do rejestrowania się, też wam podam link w opisie. Ym, No to tak, jeżeli już sobie zrobiliście konto lub macie konto, to wchodzicie w zdobądź punkty. Zaś ta reklama, znaczy w sumie to jest serwisowa reklama. No to wchodzicie sobie w te zdobądź punkty i mm, wchodzicie sobie na przykład, nie wiem, tutaj macie tak, realizuj zadania w grach, pobierz aplikację, na przykład zarabiaj punkty z reklam, poleć serwis, doładuj punkty, tego oczywiście nie polecam, bo to przez S M S albo normalny hajs. Tutaj jak już tam na starcie zaczniecie, to tam będziecie mieć parę zadań, które wam dadzą jakieś punkty, na przykład będziecie mieć około pięćdziesiąt punktów, bo już za trzydzieści pięć macie punktów za zweryfikowanie swojego telefonu, czyli podajecie swój numer, przysyła, przysyła wam na telefon kod, wpisujecie kod i macie zweryfikowany telefon, czyli tą stronę. Tutaj macie bądź aktywny, oceniaj obrazki, twórz z nami serwis i podaruj kod, znaczy podaruj podarunkowy kod. O. No to tak, tutaj ma, o, sorry znowu, tutaj macie po boku, jeżeli wejdziecie zdobądź punkty i wchodzicie, już zdobyliście na przykład tam trzy tysiące czy tam dwa tysiące punktów w tych grach, czy tam w reklamach, czy w czym wy tam chcecie. Wchodzicie, tu macie zdobądź punkty, to wchodzicie na ostatnie wymiana punktów. I tutaj macie tak, Hero Zero, Soccer Star, nie będę wszystkich wymieniał, tylko takie co ja znam, Eleven Legends, Bing Farm, Bloodmon, No, dużo tu jest gier. Tutaj macie bardzo wiele i to bardzo dużo y, gier M M O albo jakiś, y, nie wiem, Metin albo y, typu LOL. Możecie sobie tam na przykład Riot Pointsy kupywać albo coś takiego, jak znajdziecie. <coughs> Przepraszam was za to. Y, I tutaj macie na pierwszym tym Hero Zero. Wchodzicie w to, po prostu klikacie. Ym, kurwa. Ym, klikacie w to. Oj, ja za dwa, dwa razy nacisłem. I mi, oj, czemu mi to znikło? Dwa razy nacisłem i po prostu mi się otworzyła y, Hero Zero. Yy, sorry was za te jebane reklamy, ale nie wiem, muszę sobie mm, chyba po w ustawieniach pogrzebać, żeby mi tych reklam nie ten. No, to wchodzicie sobie w Hero Zero i jeżeli już zdobyliście te na przykład trzy tysiące czy tam dwa tysiące, bo tutaj potrzebne jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów na sześćdziesiąt oponek, więc yy, nie wydajecie żadnego hajsu, to jest po pierwsze. Ściągacie gry albo gracie, bo zależy, tam na przykład macie ściągnąć jakąś grę i zagrać i tam dobić parę leveli, czy coś tam porobić, albo gracie w gry M M O, bo tam też są, albo po prostu yy, robicie te wszystkie zadania, czyli wchodzicie na zdobądź punkty i robicie wszystkie zadania, po prostu najłatwiejsze jakie się da i ym, zdobywacie te punkty. No i tak jak mówię, zdobędziecie te dwa tysiące punktów, ile wy chcecie. Tutaj macie multum oponek, na przykład dwa tysiące oponek za czterdzieści tysięcy punktów, no to to już jest wyczyn, ale y, takie dwa tysiące, cztery tysiące y, mm, zdobycia punktów, no to to jest jeszcze nic, tak? Y, po prostu zdobędziecie te oponki, znaczy te punkty i możecie sobie wymienić, po prostu wymieniacie sobie y, punkty y, w grach, na przykład, które robiliście zadania i po prostu macie te punkty, macie y, potem y, w Hero Zero oponki, cieszycie się i y, nie wydajecie prawie, znaczy w ogóle na to nic nie wydajecie, więc oszczędzacie, a nie będziecie, znaczy, a tak to nie płacicie y, tam na przykład y, za czterdzieści sześć oponek dwadzieścia trzy złote czy tam ileś i macie wtedy zaoszczędzony nie dość, że hajs na komie, czy tam y, przez co wy tam płacicie, y, to jeszcze mm, macie darmowe oponki, tak? Y, po prostu musicie trochę poświęcić czasu na tej stronie. Y, ja tak, żeby te sześćdziesiąt oponek zdobyć, to tak dobre dwa dni, grając po sześć pięć godzin, na niecałe. Yy, więc bardzo to jest polec-, opłacalny, tak jakby to można powiedzieć, yy, opłacalna strona do zdobywania yy, różnych gwiazdek, oponek czy innych.
Yy, no to co, ja się będę z wami żegnał, bo to miał być taki mm, poradnik, jak zdobyć darmowe oponki. Yy, no to już tam się wszystko dowiedzieliście, myślę, że yy, wiecie. Jeżeli yy, macie jakieś pomysły na, na co yy, nagrać następny poradnik, jeżeli chcecie, oczywiście piszcie w komentarzach i ja chętnie czytam komentarze wasze, które mi piszecie. Yy, no to cóż, ja się z wami żegnam, na razie.